Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Nie jest łatwo zrozumieć to błogosławieństwo. Trzeba by zapytać biblistów, aby dali nam głębsze uzasadnienie, co oznacza cichość w rozumieniu ewangelicznym. Co to znaczy na własność posiąść ziemię, bo taką obietnicę Pan Bóg przywiązuje do tych, którzy starają się być cichymi. Być cichym to nie znaczy nic nie mówić, nie krzyczeć, nie klaskać, nie dopingować ulubionej drużyny na meczu piłkarskim. Być cichym to być podobnym do Jezusa. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, tak powiedział. A niejednokrotnie zdobył się na bardzo odważne biada. Potrafił wziąć bicz w świątyni. Potrafił się w dobrym rozumieniu tego słowa zdenerwować. Być cichym to znaczy nie ulegać emocjom. Emocje są podobne do gazu. Nieraz nie panujemy nad naszymi uczuciami. One są jak gaz. Trzeba mieć kurek w tej instalacji gazowej. Odpowiednio wcześnie go zakręcić albo przynajmniej osłabić działanie emocji. Nie da rady człowiek osiągnąć cichości dzięki samemu sobie. Błogosławieństwa nie są na miarę człowieka. Aby żyć błogosławieństwami, trzeba przyjąć Boga, mieć Chrystusa w sercu, być wypełnionym Duchem Świętym. To On nas uzdalnia do życia błogosławieństwem. Dzisiaj w świecie jest wielu ludzi wcale nie cichych, krzykliwych, dominujących. Ale kto tak naprawdę posiadł ziemię, ziemię ludzkich serc? Na przykład Matka Teresa. To przykład tej, która wypełniła to błogosławieństwo. Była cicha, a tylu ludzi stało się jej bliskich. Tylu sercami zawładnęła. Podobnie było ze świętym Janem Pawłem drugim. To Duch Boży, którego przyjmujemy, to świętość Pana Boga uspokaja nasze serca, czyni nasze serca podobnym do serca Jezusa. I wtedy możemy dawać to, co mamy od Niego, bo nie możemy dawać tego, czego nie mamy. Cichości nie da się stworzyć na siłę.
Musi to wynikać ze ścisłej współpracy z Bożą łaską, która zawsze ma pierwszeństwo, bo chrześcijaństwo jest religią daru. Najpierw daru, a potem obowiązku. Ale warto przebywać z ludźmi, których nazwalibyśmy cichymi. Nie dlatego, że mają niski ton głosu, ale kto z kim przestaje, takim się staje. Otoczenie ma ogromny wpływ na nas. Nie dajmy się ponieść panice, pośpiechowi. Żyjmy swoim życiem, które ma osadzenie w Bogu, a wtedy posiądziemy ziemię. Najpierw zaczniemy panować nad ziemią naszego serca. To nie ona będzie panować nad nami, ale my nad nią, mocą łaski. A potem będziemy rozszerzać te granice panowania w ewangeliczny sposób, prowadząc innych do Chrystusa. Może nerwy tobą zatrząsną w tym tygodniu. Szukaj cichości i spokoju u Jezusa. On pomoże ci coś powiedzieć mocno, ale nie tak, by innych zranić czy obrazić. On nas uzdalnia do takich postaw. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?